Moi drodzy, witajcie. Kilka dni temu, dokładnie 13 września, w Łodzi odbyła się Arena Młodych RESET. Duże wydarzenie ewangelizacyjne, które oprócz owoców, duchowych owoców rozmaitych, przyniosło także bardzo dużo kontrowersji w takiej przestrzeni medialnej. Niektórzy czują się zgorszeni, niektórzy czują się oburzeni tym, co stało się w czasie tak zwanej resetowej liturgii, a dokładnie tym, co zrobił, co zalecił ksiądz arcybiskup Grzegorz Ryś. Czy to zgorszenie ma swoje podstawy? Co tam się w ogóle wydarzyło? Dzisiaj parę słów o tym. Muszę powiedzieć tak, że od blisko 30 lat należę do ruchu Światło-Życie. To jest ruch nie tylko charyzmatyczny, ale też liturgiczny i wiele takiego świadomego mojego życia wiarą, wiele lat tego życia pozwoliło mi tak na własnej skórze po prostu przekonać się, jak wiele piękna i głębi kryje w sobie posoborowa liturgia. A nawet do tego, gdy jest przeżywana z takim zaangażowanym sercem i z uważną miłością celebrowana, staje się niezwykłym takim religijnym i duchowym doznaniem. Oczywiście nie dla wszystkich. Dlaczego? No bo dla człowieka, który liturgii nie rozumie, który traktuje ją tylko jako element takiego jakiegoś nakazu czy religijnej tradycji, konieczny do zaliczenia w niedzielę, albo też dla człowieka, który nigdy w liturgii nie uczestniczył, może ona być po prostu takim pustym i nużącym zbiorem dziwnych rytuałów. Jestem też przekonany, że niestety taka ona stała się dla wielu statystycznych katolików, uczestniczących często w niej jeszcze z poczucia powinności, lęku przed karą za złamane przykazanie, z przyzwyczajenia, czy po prostu z szacunku do tradycji. Spora grupa takich ludzi przyznaje się do tego, spora grupa nie przyznaje się nawet sama przed sobą, a zazwyczaj do tych, którzy otwarcie liturgię kontestują, należy zazwyczaj młodzież. Oczywiście nie cała, ale generalizując nieco, można powiedzieć, że zasadniczo młody człowiek coraz mniej rozumie tą liturgiczną formę spotkania z Bogiem i nie jest nią zainteresowany. No i pojawia się pytanie, jak zatem wprowadzić go w głąb misterium Eucharystii? Jak odsłonić przed nim tajemnicę Eucharystii i chociażby tylko podprowadzić go pod tą żywą Bożą obecność, która kryje się pod zasłoną tak często cudownie prostych, że aż gorszących dla wielu znaków.
Myślę, że właśnie wobec takiego dylematu stanął arcybiskup Grzegorz Ryś podczas tego ewangelizacyjnego spotkania RESET w Łodzi. Zgromadziło się tam na stadionie około 6 tysięcy ludzi, głównie młodych. No i to już samo w sobie to robi wrażenie, prawda? No dzisiaj nie sposób, albo inaczej to bardzo trudne jest, żeby zebrać w celu tak modlitwy, ewangelizacji, doświadczenia duchowego tak potężną grupę młodych ludzi mimo wszystko. To robi wrażenie. I ksiądz arcybiskup, jakby próbując organizować tą przestrzeń modlitwy, ale także liturgii, zdecydował się zmodyfikować pierwszą część celebracji eucharystycznej, tę dotyczącą głównie liturgii słowa, po to, żeby nadać jej taki charakter bardziej przystępny może dla młodego człowieka, bardziej przeżyciowy. A więc pojawiły się tam elementy modlitwy wstawienniczej, młodzi ludzie modlili się nawzajem za siebie. Stworzono też taką oprawę, która na pierwszy rzut oka nie przypominała po prostu klasycznej liturgii. Pomijam tam dalsze jej części, ponieważ one były już sprawowane zgodnie z przepisami. No a ta pierwsza, w niej na pewno, to trzeba powiedzieć wprost, normy liturgiczne nie zostały należycie zachowane. Są oczywiście pewne czynniki łagodzące. Ja nie będę się w tej kwestii jak dość bardziej rozwijał. Jeżeli ktoś ma ochotę to doczytać, to zachęcam, żeby zaglądnąć na Facebooka księdza Tomasza Szałandy. Tam sprawa jest bardzo ciekawie, głęboko i mądrze omówiona. Ja bardziej chcę podkreślić, że niezależnie od tego kontekstu jakiegoś, powiedzmy, łagodzącego, osobiście uważam, że to, co się wydarzyło, no to było co najmniej niefortunne. I z pewnością, myślę, można było znaleźć takie inne rozwiązanie. Ja sam osobiście nie jestem zwolennikiem tego rodzaju ingerencji w liturgię, ale chcę też podkreślić to bardzo mocno, jak gdyby próbując się ustosunkować do faktu, a nie po to, żeby oceniać księdza arcybiskupa Rysia. Co więcej, jestem przekonany i wyczuwam w tym, jak gdyby w tej jego decyzji, w tym, co zrobił, całkowicie dobrą wolę i szczere intencje. Nie potrafię tego jak gdyby inaczej ocenić, wiedząc, ile trudu, zaangażowania, wysiłku, determinacji, nakładu właśnie sił, czasu i kosztowało jego oraz jego współpracowników w ogóle zorganizowanie tego wydarzenia, przeprowadzenie go. I nikt, kto nie robił nigdy, nie organizował ewangelizacji na taką skalę, kto nie stawał przed podobnymi dylematami, jak przyciągnąć młodych, jak przykuć ich uwagę, jak poprowadzić w głąb pewnego doświadczenia, żeby nie było tylko ono płytkim doświadczeniem, a żeby też wprowadzić w doświadczenie sakramentalne. Nikt, kto nie próbował tego zrobić, kto nie ma takich doświadczeń, kto nie zmagał się z tym, jak podprowadzić młodego człowieka w głąb najtrudniejszych, a jednocześnie najbardziej wartościowych tajemnic chrześcijaństwa, po prostu z pewnością nie zrozumie tego, o czym mówię.
Dlatego za błąd uważam naruszenie norm liturgicznych, natomiast z całego serca dziękuję Bogu za biskupa Rysia, za jego gorliwość, otwarte serce, za jego charyzmat, za jego zapał też do głoszenia Pana Jezusa i za wszystko, co dobrego w przestrzeni ewangelizacji robi. Dlaczego o tym mówię? Bo choć negatywnie oceniam takie moim zdaniem zbyt swobodne potraktowanie stosownych przepisów liturgicznych, nie potrafię zgodzić się z tym, co wyprawia spora część tak zwanego katolickiego internetu w stosunku do łódzkiego arcybiskupa. Każde uwagi krytyczne, jestem o tym przekonany, można przekazać w sposób przyjazny, życzliwy, z poszanowaniem ich adresata, zwłaszcza że równolegle, a wiem o tym, bo docierają do mnie rozmaite świadectwa z Resetu, że jako całość przyniósł on bardzo wielkie duchowe dobro i też wiele pięknych owoców. Natomiast media społecznościowe zostały zalane taką falą wulgarnego, nienawistnego hejtu. Uważający się za katolików ludzie religijni, nie przebierając często w słowach, wylewają na arcybiskupa Rysia wiadro pomyj takich polukrowanych często pobożną nowomową. Czytam to i powiem szczerze, nie wierzę własnym oczom, bo jest w tym jakaś taka rozhamowana agresja, jakiś neurotyzm, jakaś taka skanalizowana zaciętość i wrogość po prostu. A w tle mam wrażenie taki demoniczny chichot, który właściwie chichot tego, który jest takim w moim przekonaniu niewątpliwym inspiratorem stylu, w jaki eksplodował ten pełen miłości, w cudzysłowie, przejaw liturgicznej gorliwości. Wiem jedno, zdecydowanie bardziej gorszące i wołające o pomstę do nieba jest moim zdaniem nie to, co wydarzyło się tak naprawdę na łódzkim stadionie, ale to, co wycieka z ust sporej części chrześcijan, moich braci i sióstr w wierze. To jest dla mnie prawdziwy stadion zgorszenia. Zastanawiam się tylko, jak ci, którzy takie rzeczy wpuszczają w sieć, mogą później ze spokojnym sumieniem jednoczyć się w Eucharystii z Panem Jezusem. I nie chodzi mi teraz, chcę to wyraźnie podkreślić, o takie merytoryczne podstawy krytyki, ale o styl, w jaki niektórzy ją prowadzą. Jestem przekonany, że to nie ma nic wspólnego z dbałością o liturgię, a jest raczej przejawem choroby duszy. Jaki z tego wniosek? Kochani, raczej smutny. Chcemy często odnawiać Kościół poza sobą, nie widząc brudu w sobie. Chcemy prostować nadużycia innych, a nie dostrzegamy, jak bardzo sami deptamy fundamentalne przykazanie wzajemnej miłości, które zostawił nam Pan Jezus. Pozwalamy, żeby naszymi myślami, ustami, językiem i słowami rządziły siły, które nie mają nic wspólnego z owocem Ducha Świętego. Są raczej takim przejawem głębokiego duchowego nieuporządkowania i po prostu stłumionej namiętności.
Zamiast budować ciało Jezusa, dzielimy je. Zamiast budować jedność, szatkujemy ciało Jezusa. Pielęgnujemy formalną stronę eucharystycznej ofiary, ale profanujemy jej ducha właśnie przez agresję, nienawiść, przez złość, przez to, co wylewamy z siebie. No bo skoro liturgia jest źródłem i szczytem życia chrześcijańskiego, to na tyle ją autentycznie celebrujemy, na ile faktycznie później nią żyjemy. A na tyle nią żyjemy, czy w taki sposób nią żyjemy, jak się zachowujemy po prostu. Efekt smuci i napawa takim niepokojem, bo świadczy o tym, że między przejawami naszej pobożności a stylem życia istnieje często przepaść jakby sztucznie oddzielająca takie dwa światy w nas, które przecież de facto powinny się łączyć w całość. My sami tego pęknięcia w sobie nie dostrzegamy, widząc je za to doskonale u innych. I mało tego, często jest tak, że to inni widzą to pęknięcie jeszcze wyraźniej u nas. Widzą i co? I odwracają się plecami, ale nie tylko od nas. Odwracają się plecami przede wszystkim od tego, w imię którego my ośmielamy się występować. No bo jak można uwierzyć w Bożą miłość, gdy Jego uczniów, uczniów Pana, przejawia wzajemna wrogość, nienawiść, co więcej, gdy próbują dodatkowo nazywać to gorliwością i sprawiedliwością. Myślę o tym wszystkim, mam taki jeden finalny wniosek, z którym chciałbym Was zostawić. Wydaje mi się, że w tej sytuacji Bożego Serca nie rozdarły tak naprawdę połamane liturgiczne rubryki, ale bardziej takie podeptane Chrystusowe braterstwo. Dziękuję Wam, kochani, za uwagę. Zapraszam do podglądania, subskrybowania, lajkowania mojego kanału. Bądźmy razem. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa. Z Bogiem.